I
Wow, tyle cave'ów.
został tylko ostatni nabój.
Serio? Już wykorzystałeś cały?
No. No.
Ja mam jeszcze...
Zero.
Ja mam 40 jeszcze. Dobra, to pociśniemy trochę z tego. O ile będę trafiał.
To ty pociśnij.
<laughs> O Jezu.
O.
O! Z jakim cudem to jest druga świątynia? A bo to nie ten świat, nieważne. Nie, nie idźmy tam przecież wiadomo. Wiesz chyba, co cię spotka. <laughs> Ja się już nauczyłem.
Czekaj.
Co?
Aha, pamiętam.
Książki?
Nie, nie.
Zbierasz?
Nie.
Dawaj, chodź naokoło, bo idziemy.
Czekaj, bo wiesz co...
Wysłów się. Co?
Co czasami może wypaść z tych książek?
Ogarnij! Co?
Taka magiczna książka.
Wow. Ale ci nie wypadła, bo cię nie lubię.
No.
No chodź.
Nikt mnie nie lubi.
No nie idź na dół, chodź, eksplorujemy świat, a nie zwiedzamy coś, co mnie zabiło. Dobra, w dupie mam, zombiaki do ciebie idą.
Ktoś mnie lubi.
Jezu, Kenon, chodź!
Czekaj, tylko trochę sprawdzę.
Nie wierzę ci.
Ops. Tylko jeszcze jedną książkę rozwalę. Gówno.
Teraz umrzesz.
O, to.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Kurde. Yeah.
No rusz się, bo widzów zanudzasz.
Dobra.
Nie ma za co. <laughs> A żeś się przyciągnął, kurde.
Kur.
Brawo.
Mam sobie w ekwipunku, Filip, to twoja wina. Usunę te książki. To. Nie patrzę nawet na te.
No, bo w końcu po co?
Dobra.
O, ryby, o.
Czekaj, M.
Jezu, ej, słychać taki odkurzacz jakby?
Nie.
To dobrze.
Znaczy przez chwilę było słychać, ale już nie.
A to poczekaj, poczekaj sekundkę. Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie! Dobra. Przymknąłem drzwi.
To
Okej.
Co?
No mogę się przymknąć. Ej, a czy to prawda o takim bossie, co z morza wychodzi, czy to nie?
To jest mit.
A, okej.
Go w ogóle on nie istnieje.
Czemu ty chodzisz szybciej ode mnie? No pewnie masz...
Bo wypiłem potkę.
O ty gnoju. O, poczekaj, poczekaj, bo ja sobie mogę stara walnąć. Ha, mam 200 mamy.
Stara? O!
<laughs> Mamy. Mam 200 mamy. Zarąbiście.
Serio?
Mam 200 mamy.
Ja mam 40.
No bo ja tutaj nerdziłem przez to.
Okej. Dobra, to mi nic nie.
Zebrałeś grzyba, jesteś jak Maria.
<gasps> Kto to, kto to, kto to, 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 to?
Blatmon się już skończył, czy jeszcze nie?
Batman jest tylko w nocy. Geniusz.
Czyli się skończył.
Tak.
A, to szkoda. Nie bądź taki...
Ale ja kanapki nie skończyłem.
Nie bądź taki szybki, bo ci z tyłu zabraknie.
A wiesz co, już mamy morze, możemy się wracać. Albo wiesz co?
Co?
Go, go, Power Ranger!
Kenon idzie, wycieczka po morzu. Wycieczki po morzu z Kenonem.
Po Morzu Bałtyckim. <gasps> Skrzyneczka, skrzyneczka.
Ej, a wpadłeś na jedną rzecz.
Co?
Jak wrócisz?
Wow! Water walking boot.
Wow, mam to.
Wow, wow.
A zaraz się zaczniesz topić.
Dobra, w dupie to. Wow! Co? Nie! O, zginąłem.
No, dobra, tepam się do ciebie.
5000 kratek. Jej.
Dobra. Chodź.
Idziemy w lewo.
Nie, no to ja jestem świetny, podniosłem wydropiony item. I stoimy, nie wiemy, co zrobić.
Wiesz co? Wiesz co, ja mam takie przyzwyczajenie, że na pierwszym slocie mam miecz, na drugim kilof, na trzecim siekierę.
Jakie? Ja mam na pierwszym miecz, na drugim topór, na trzecim różdżka, na czwartym pickaxe.
A ja to samo mam w Minecrafcie. Pierwszy miecz, drugi kilof, trzeci siekiera i czwarty.
Ej, możemy skraftować przywoływaczkę do króla slime'ów?
Tak, tylko potrzebujemy korony i 99 żelu.
A, no to z żelem nie ma problemu, ale z koroną raczej.
Ja mam to musimy mieć złoto.
A skąd możemy... Aha, no tak.
I rubina.
<gasps> Rubin. Taki niespotykany.
Tak. Bardzo. Ja tu czyszczę sobie EQ i nie patrzę na nic, ja idę po prostu przed siebie.
Wow.
Salto. To. To. Platinum ore wyrzucę. Albo nie.
<gasps> O ty, złodzieju.
Żartowałem.
Coś jest złoczyńco.
Tak. Ej, Filip, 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 chodź tu, chodź tu, szybko, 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 czekaj, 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 czekaj.
Wow. Dobre to było. Uważaj, bo slime ci...
No.
A nieważne.
Chyba ci.
No.
Wiesz co, jestem Matrix.
Nie, jesteś Kenon. I się podszywasz pod Matrixa, ban.
Czekaj, czy tutaj patrzyliśmy na latające wyspy? Oczywiście, że nie.
No nie, bo nie mieliśmy już potiona, nie?
Czekaj. Coś mi tu nie pasi.
Ej, który to jest potion na grawitację? Taki brązowy, nie?
Fioletowy.
Fioletowy? A to tak czy siak go nie mam.
I pisze grawitację ten potion. Uważaj, żeby się nie zabić.
Co?
Znowu. Bo zaraz znowu się zabijesz.
Powiedział Kenon.
Umyj gardziałko.
Ale denaturatem.
Ten odcinek będzie ciekawszy niż wszystkie, bo tak.
Bo tak mówię.
No.
Ale mam syf wokół.
Tak jak na twarzy, lol, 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 lol. Co?
Lol.
Ty nie umiesz robić tak fajnie jak ja.
Stój! Weź, proszę cię. Nie bądź tak.
No naucz się, to będziesz szybko chodził.
Nie, bo wiesz co? Stój, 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 patrz, patrz, patrz. Ha, ha, ha. Ale ci.
O kurde, ale było close enough.
Ech. Coś tego meteorajtu nie widać.
No właśnie, gdzie on się mógł jeszcze zrespić? Tam koło dżungli.
W dżungli.
No właśnie. Cześć.
Pierwszy. No weź.
O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. I właśnie mi oczy, znaczy nogi pali.
Dobra, to kopiemy.
<laughs> Oczy mi pali. Ile tego tak potrzebujemy?
Wszystko.
Aha. A co można zrobić z meteorytu, bo nie pamiętam?
Palisz się.
Wiem.
Zbroje, super pistolet epicki. No weź, bo zabierasz mi wszystko.
Poczekaj sekundkę.
Weź mi.
A, ej, bo tu te cwele przychodzą.
No ale jak machamy kilofem, to nic nam nie się.
No wiem.
Palisz się.
Ty się palisz.
Nie, ja się nie palę. Teraz tak.
Palisz się. Ej, no kurde.
Ryba, patrz w jaskini.
Ej, bo zaraz zginę.
No to po co się tak palisz do roboty?
Ale suchar, Kenon.
Ha, ha.
Naprawdę zazdroszczę ci mózgu. Do sucharów.
Czekaj, obronię cię, ty kop. O, no, mam pomysł, ty kopa, ja cię będę ochraniał.
Okej.
Najlepiej by było to.
Ale dzięki za ochronę, ej.
Nie, bo się odwróciłem od ciebie.
Ty zły satanie.
Fuck, nie. Uważaj, nie, Filip!
Kenon, co ty robisz? Twoja ochrona się.
Ty też.
Power.
Teraz ja kopię. Tylko bombą mnie chroni.
Ale ja nie mam w ogóle HP już.
Co to było? To takie tyn. Ej, uważaj, bo leci.
No wiem. Już nie, haha.
O, zostaw cię.
Ale to tylko jest ruda meteorytu?
No. Nie, ja się boję podskoczyć.
Ej, gdzie to w ogóle? Ała, ej, lol, ała! Mam 3 HP!
No, po to użyj.
No nie mogę właśnie. O, dobra, meteoryt.
Magia!
Okej, już mogę. Ale nie dlatego, że mi dałeś, spoko. O, ty też nie masz HP, fajnie.
A. Czekaj, chroń mnie.
Nie.
Ile masz meteorajtu?
A ty ile?
48.
Ja mam 60 ileś.
69?
A, nie, 65.
Uważaj, bo lecą, lecą na ciebie, lecą na ciebie.
Ło kurde, ło, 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 ale akcja.
<laughs> Elo, elo.
Walić to, że... Ło Jezu! He, okej.
O Jezu. Dobra, ty tam na górze, a ja wezmę te, co tutaj w ziemi są.
Jak mam kopać na górze? Ja nie mogę, nie dosięgam, mam za krótkie ręce, jestem hobbitem.
Uważaj, leci, leci, leci.
No wiem, Kenon.
Nawet go podpalam kilof.
Kenon, please. No ja się sam podpaliłem przez ciebie.
No weź mi tej ziemi tutaj nie kop.
Nie kopię ci ziemi.
Leci, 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 leci na ciebie.
Wiem.
On cię lubi, bo na ciebie leci.
Czekaj, wiesz co, mam pomysł.
Nie. O nie, Filip, patrz.
Okej, możemy kopać.
Jaki Matrix.
Nie, bo Filip, hahaha.
Nie o to chodzi.
Ej, a taka brązowa, to co to jest?
Gówno. Znaczy, co?
A, bo to brązowe to jest kamień, okej.
Jaki
To nieważne, nie zrozumiesz.
Czemu ja się palę, jak ja nawet nie jestem na tym klocku?
Bo cię biją.
Wiesz co? Leć.
Cześć. O, ja!
Czekaj.
Palisz się. I zaraz zginiesz.
O, fuck, nie dobrze.
Nie zauważył.
Dobra, sam to dokończ. I tam jeszcze te...
Cały mam wykopać?
No.
Ale ja nie dam rady, bo te...
Zaraz do ciebie przyjdę.
Ale nie dam rady, te cwele mnie zawsze zewsząd odchodzą. Dobra.
I wiesz co, będziemy mogli zrobić miecz świetlny.
Wow. Tylko że potrzebujemy troszeczkę jeszcze... No, rzeczy chyba. Wow, oni mnie biją! Ej, dobra, zaraz zginę, zaraz, już nie żyję, już nie żyję, już nie żyję. No wiedziałem.
No. No, mogę zrobić tego.
Co?
Meteorit set, ale zbieram na Meteorgana.
Co to Meteorgan jest dobry?
No.
A co on?
Nawala maną, ale jak się będzie miało pełny set tego meteorytu, to w ogóle nie zużywa many.
No.
Czyli możesz na.
A to robić Meteorit Bar od razu.
No.
O, a ja mam 90.
Weź mi daj 3 meteorit bady,
A po co ci?
bo potrzebuję.
Poczekaj.
Dos.
O, ile to kosztuje?
Albo nie, już mi nie musisz dawać.
O Jezu. Czemu te EQ jest takie drogie?
Bo tanie.
I czemu nie mogę sobie zrobić żadnych narzędzi z meteorytu?
Bo musisz sprawdzić u niego.
Czekaj, muszę do Boba pójść.
Jakiego bo... A.
To jest Bob.
Taki bob budowniczy?
A, dobra, mogę sobie zrobić miecz świetlny.
Bob.
Meteor Shot. Po co mi Meteor Shot?
A szkot.
A, że, no tak, logiczne. Meteor Hammer. A, po prostu 35. Czyli potrzebuję więcej tych pierdół wszystkich.
Filip.
Co? Co?
Ups.
Co zrobisz? A. Ej, no to w sumie Meteoric Hammer 20 damage to się nie opłaca, to... Ej, ty wiesz, że mieczy świetlnych się nie opłaca robić. Bo to ma tylko jeden więcej damage'a niż normalnie.
Ale można jeszcze go ulepszyć.
Na co?
Weź się odsuń trochę. Dobra, już nie.
Ej, no nie, wydropałem ci mój meteoryt, oddaj mi.
Zaraz ci go oddam.
Nie wierzę ci.
Czekaj. O, jeszcze Forceful. Mogę zrobić blue taki lepszy, ale musimy mieć 50 crystal hardów.
Ej, ziom, a daj mi tego meteoryta, bo ja też chcę mieć mieczyk.
Nie.
No,
Ale musisz mieć jeszcze 10 tych jakich.
no wiem, podniosłem. Jaki ty kolor sobie wziąłeś?
Niebieski.
A to ja będę miał zielony.
A masz tego?
Mam.
Będziesz jodą.
Tego.
Joda, zrób mi loda, hehehe.
Bądź dumny.
A po co mi to dałeś?
Nie wiem, dobra.
Co Goldfish robił w naszym domu?
<laughs> Nie, dobra, chodź, idziemy tam.
Czekaj, bo ja tu jeszcze odkładam śmiecie. Całe eku, hehe.
Siebie, haha.
Nie. Okej.
Tak.
Wracamy tam, gdzie spadł?
No.
A ile my nagrywamy, Kenon, tak mi powiedz mniej więcej?
A skąd mam wiedzieć?
As, haha.
Zerknę na Skype'a.
To zerknij.
No zerkam.
Okej.
M, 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 2, 3, pół godziny. Prawie pół godziny.
O, mam 4% speedu dodatkowo. Dzięki mieczykowi.
Gdzie? A ja mam dzięki mieczykowi plus 15 knockbacku.
Wow. Chodź.
A co mi to?
Żebyś się mógł chwalić przed znajomymi. Kenon, która jest godzina, bo ja nie umiem czytać zegara.
Serio? 19:27.
A to luz, to mamy jeszcze czas.
3 pół godziny.
Weź ty się naucz szybciej chodzić.
Nie umiem!
No to naciskaj E. Ty wiesz w ogóle, jak ja szybko chodzę?
No bo ty masz takie budki sprintujące.
Nie mam butków!
O, patrz, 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 patrz. Mam pomysł.
A no właśnie tak, tylko że ty nie umiesz. Patrz, bo to robisz tak. Stój i się ucz. Patrz. Znajdujesz coś takiego i podskakujesz i to cię tak wyrzuca.
Wiem, ja to robiłem już.
No chyba nie. Tak ci nie wychodzi, żebym przypuszczał, że raczej nie, ej. Zaraz cię ryba zabije.
Chyba cię. Ops.
Kenon, szybko, chodź. Chodź, mój padawanie, idziemy kosić Star Warsy. No wyjmij swój miecz. O, idziemy kosić Master Yoda, Master Yoda, ho, ho, ho.
Master.
Padawanie, Skywalkerze, ratuj.
Uwaga!
O kurde, au. Master Yoda troszeczkę się potknął o swoją laskę.
To teraz ja kopię. Patrz, oko, nie wezmę jego.
Master Yoda potknął się o swoją laskę, ha, ha, ha.
<laughs>
No taka prawda. <laughs> Potknąłem się o miecz.
No patrz. <laughs> Kilof.
Co to jest?
Kilof.
Lead. A, twoje śmieci. <laughs> Ja podnoszę. Czyściłem sobie kół przed chwilą.
Ja mam całe zasypiane jak ty.
No wiem.
Ui.
Ej, no nie, zawiesiłeś mnie.
Ui.
Zostaniesz zabity. Bro.
Ui.
Jep, Kenon umarł.
Tak, marzenie.
No.
Ui.
Marzenie każdego dojrzałego gracza.
Dobra, to ty kop ten na górze, a ja będę kopać ten na dole.
Ale to niesprawiedliwe. Bo ty masz lepiej.
No to dalej zamieniam.
Nie, żartowałem od was od mojego górnego. Mój górny.
I się dzielimy i tak.
Zostaw go. No, nie.
Fuck. Palisz się.
<laughs> Chyba ty się dzielisz, ej.
I się dzielisz sneakersem po połowie.
Ho, ho, ho. Żeby nie gwiazdorzyć.
Lecą do ciebie, a do mnie dwa. Trzy.
10, hehe. Kenon. O kurde, nie ten klawisz, no walę go potką na leczenie.
Kop sam.
Kenon jest naprawdę koksem w tą grę.
Wiem. Ale weź to wszystko, jak możesz wykop, jak ci się uda.
No jak mogę, nie? Jak te cwele do mnie latają.
Nie, nie mogę. Latejo.
Dobra, bo mi się podstawka kończy.
Hi, hi, ha, ha. Co?
Ho, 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 hi, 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 ha, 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 he, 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 ha, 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 ho, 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 ho.
O.
Nieważne. Dzieciństwo.
Stój. Albo nie, dobra.
Co?
Nie, nic.
Co? A co się stało?
Dynamit mieliśmy, ale okej.
A, ale mi zniszczyłeś właśnie nim dom.
Nie. <laughs> Serio, wyrzuciłem przypadkiem.
Idź, idź się utop. Ej, dobra, prawie cały... <laughs> Demonit, tak. Prawie cały meteor wytentyguję.
Meteor.
Tam demonit, meteor, jeden pies. Ej, a te cwele ogniste w nocy nie przylatują, czy co?
Przylatują, tylko tam, jak już masz mało, to tego.
No właśnie, ja tu prawie nie mam już tego demonitu i one nie przylatują. Znaczy, co?
No właśnie. Bo jest mało tego.
A, okej.
Bo musisz mieć przynajmniej 10.
Czaję. O, to sporo, no to...
Nie, więcej.
Dobra, czekaj. Dobra, tego na dole nie wydobywam, bo mi się nie chce, tam są jakieś 4 kawałki tylko.
Szo.
Dobra.
Ile masz już?
Czekaj, robię sztabki.
Szapki? Ho, ho.
Szlafrok ci robię. Chcesz nagrodę? Masz.
No. Co to? Dzięki. Bardzo przydatne, aż sobie postawię, żeby się zapalić.
Nie robić hamera, nie, bo to nie ma sensu, jak mamy Star Warsy.
Nie. I masz... Ile ty masz gwiazdek?
Gwiazdek? Nie mam.
Kurde. No to co by tu można zrobić?
Czekaj, mam 47, to mi nie starczy na seta.
No seta nie, całego nie.
No to sobie zrobię buty i cycki.
A mi?
No to zrobię nam po cyckach.
Dobra.
Nie, nie starczy nam.
No to weź mi zrób spodnie.
Dobra, to ty trzymaj spodnie, a ja sobie zrobię cycki. Wow.
Kobieta.
Ej, ty wyglądasz tak, jakby to był... Jak to był...
Cały set.
No jakby to była część...
Mamy prysznic!
Ale serio, u ciebie to wygląda, jakby to była część setu. Ten szlafrok, który masz.
Nie, bo ja mam...
LOL, czemu ja tak wysoko teraz mogę skakać? Czy mi się wydaje?
Jak to?
Czekaj.
Misie. Misie!
Ej, no, ogarnij.
Misie! A co wziąłeś?
No, cycki se zrobiłem.
A weź sprawę, najeźdź na to.
Nie no, mam shiny coś tam, coś tam, ale aż tak wysoko nie skakałem jak tam ja.
Weź mi to na chwilę ten chest pokaż. Bo chcę sprawdzić.
Jaki chest? Chest?
No, ten twój.
Nie, nie, nie mam. 6 defense i 7 increased magic damage.
Ale ten twój, ten?
No mój, ten.
A masz balonik taki?
No mam.
No to, gdzie ten?
No wiem, że to to, ale dobra, cicho, podnieciłem się.
To idziemy w prawo czy w lewo? W lewo, nie? Bo, ej, chociaż w lewo jesteśmy też przy końcu mapy już.
Czekaj. Czekaj. To. To. I może to.
Co ty od niego kupujesz? Po co w ogóle coś kupujesz? A nie, sprzedawałeś, nieważne.
Stary. Nie.
A co kupiłeś? Nie, co ty robisz? Jakie pedalskie drzwi, idź stąd, wynocha.
Dzięki.
Spoko. Masz mi oddać. O, dobra.
Dobra, stoi. Dobra, nie chcesz drzwi, to nie.
Nie chcę pedalskich drzwi.
Nie da się.
Chodźmy stąd, bo ja ci nie ufam w sprawie pedalskich drzwi.
Czekaj. Tylko muszę mu to sprzedać teraz, bo straciłem 2 golda.
Straciłeś hajs tylko. O lol, ej, ja mam 14 golda przy sobie.
2 golda, ty. Czekaj, gdzie jest merchant? Trzeba kupić u niego tego. Świnkę morską, znaczy tego.
A, no w piggy bankach.
No, piggy bank.
No to ja to mogę kupić.
Tylko bank to. Bank. Co?
To ja to mogę kupić, tylko który to jest merchant?
Ten dziadek taki.
A.
No to był. O to.
To ja mu sprzedam przy okazji muszkiet, bo to nie ma sensu chyba. 3 golda, no dobra, sprzedaję mu to.
No. Wow, przygoda.
Dobra, piggy bank czy safe? A nie, nie mogę safe, no tak. Dobra, jest piggy bank.
Piggy bank i tak będziemy mieli oddzielny ten hajs.
Co by... No wiem, wiem. Dobra, chodź, stawiamy tutaj, w pokoju. Po co stawiłeś drugie łóżko?
Czekaj.
Znaczy drugi ten.
Nie, ja nic nie stawiałem.
No to kto to postawił? Zabieraj te śmieci. Masz przeszkodę. O lol, ja mam jeszcze z tamtego save'a tu jakiś item. <laughs> Nie wyrzucaj mi tych śmieci.
Nie wyrzucam, ja tylko tutaj daję ten mój hajs.
Okay.
Ich deine Schwagen.
Dobra, dawaj, ciśniemy, bo się nudno zaczyna robić.
Nie.
Nawet ja mam wrażenie, że jest nudno.
Chyba ty.
Co to jest Archery Potion?
Że lepiej strzela z łuku.
Strzelasz często z łuku, Kenon?
Nie.
To ci tego nie dam.
Królicki.
Chodź, idziemy. Ej, respimy tego frajera?
Oka?
No.
A masz ten przywołacz?
No mam.
No to dawaj tutaj.
Dobra, to na koniec odcinka walniemy jeszcze walkę.
Szybko, bo zaraz kończymy.
O Jezu. Krzyczą.
Filip, już po mnie.
Co?
Wiesz czemu?
Czemu? No. Czemu?
Gdzieś tu jest. Da, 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 da. Dobra.
Gdzieś tu jest Kenon, znany władca wszechczasów. Władca wszechczasów.
<laughs> Waliłem krzesło.
Znany władca Śródziemia, który przybył z nad oceanu, by ocalić nasz świat przed wielkim podejrzanym okiem.
Co?
Nie wiem.
Gdzieś on tu jest. Dy.
No nie gadaj.
Tylko nie do domku, nie do domku, bo zabije nam NPC.
E tam, zrespią się.
Ja biorę demonit.
A po co ci demonit?
Bo ty masz klatę lepszą ode mnie.
No a po co ci demonit? Aha, no armor.
No. Ty będziesz miał tego. Meteorytowe, jak wspomnę kolejny. Ale muzyka.
A to ja tak się jak mam chyba z demonitu.
Wiesz co?
Co?
Soundtracki w tej grze są epickie.
No ale i tak lepsze niż w Minecrafcie.
Tyn, tyryn, tyn.
Tak, zaraz jakieś małe hejtery nam się pokażą, że Minecraft jest najlepszą grą wszechczasów.
Wiesz co? O, Wi. Jeśli ja sobie gram, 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 odbieram telefon i taki głos. Dzień dobry, nazywam się Karol, mam 5 lat.
Co?
<laughs> Taka beka była.
Ale kto to do ciebie zadzwonił?
Nie wiem, jakiś nubek.
Jakiś kumpel cię strollował.
Nie, ja w ogóle nie znam tego. Dobra, o.
Nie, nie masz kumpli, hehe.
<laughs>
Ej, dobra, może na zewnątrz go zabijmy, żeby nie dropnął itemów wewnątrz. Nie, nie bij, nie bij.
O, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Teraz ja chcę.
Moje, moje, moje. Kurde.
Siedź tam, kurde.
Spoko, ja mam jeszcze w skrzynce. Znaczy, nie, nie mam w skrzynce. Ej, lol, co to jest musket ball? A, no tak.
Boże. Filip.
Co?
Twój mózg mnie doprowadza do szału.
O, a ja mogę sobie zrobić shadow helmet.
No to weź mi daj, bo ja nie wiem.
Nie, nara.
Coś tu powiedział.
Patrz, jak świetnie wyglądam. Nie, bo dobra, lepszy jest czapka Mario.
Masz to ja.
Co ty zrobiłeś? Dałeś mi pickaxe, ale jaki?
Zwykły.
A, no to możesz go sobie... Mówiłem, zabieraj mi to!
Upadło.
Samo.
Dziwne.
Dobra, chodź tu, pożegnamy się słodko jak pedały.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mam pomysła.
No, jakiego?
Dobra, czekaj. No to ty się tam ustaw, ty się nie patrz. To chyba będzie lepsze. Yeah! Dobra.
Co zrobiłeś?
No to co, żegnamy się.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Bob.
O kurde, ale świetne. A mogę to zniszczyć?
Tak.
Mieczem. Nie, chyba nie działa.
Patrz, co mam. Dynia. No weź, to moja dynia.
Właśnie ci ukradłem dynię.
Nie.
Nie, dobra, oddam ci ją.
Masz to.
Masz, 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 masz. Dobra, dawaj.
Śpię na dworze.
Mam nadzieję, że się wam podobał odcinek.
Nie podobało.
No, to Kenonowi się nie podobało, bo Kenon nie ma gustu filmowego.
Prawda?
No, dobra.
No. <laughs> No i...
Na koniec odcinka.
No i...
Czekaj.
O, Kenon się zabije.
Ui!
Wkurzyłbyś się, jakbym ci zresetował szybko spawn? A, nie zdążę.
Nie, weź, nie, nie, zdążyłeś już.
Co?
Zabiję cię.
O. <laughs>
Zabiję.
No dobra, pretekst do przedłużenia odcinka.
Czekaj, czekaj, poczekaj.
Kenon musi dojść do domu. O lol, jeszcze źle to łóżko się teraz stawia. No ja nie mogę.
Ha, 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 ha.
To jest kar... O, już się dobrze postawiłem.
Ale jeszcze jedną rzecz zapomniałem postawić w domciu.
Jaką?
Taką uroczystą na pamiątkę z podróży, z wakacji.
Co? Ty nie masz wakacji.
Ty też nie.
No wiem.
Gwiazdka znikła.
Jaka szkoda. O, mam jeszcze dwa Shadow Scala.
Serio?
No.
Aj, nie.
Kenon, co myślisz o tym, żebyśmy w następnym odcinku poszli na Wall of Flesha?
Spieprzaj.
No czemu?
Stary, po pierwsze, nie mamy dobrych itemków.
Ty nie masz.
Po drugie, trzeba udekorować salę.
Wcale.
I po trzecie, piękną skrzyneczkę.
Ale to ty nie masz dobrych itemów, ja mam świetne itemy.
I mamy jeszcze prysznic.
Zostaw prysznic, bo to tak lamersko wygląda.
Jak ty?
Nie, jak twoja twarz.
Nie, ja chcę chmurki. Moja chmurka.
Chcesz chmurki?
Tak.
No to masz. No dobra, dawaj, żegnamy się.
No, to czekaj.
No.
No to cześć.
Ja się nie tepam, bo nie jestem głupi. Dobra, siemanko.
A ja mam.